Dzisiejsza Ewangelia stawia nam bardzo trudne pytanie: czy to dla Ciebie w porządku, jeśli ktoś dostanie więcej od Ciebie? Więcej w kwadranciku ze słowem. Cześć i czołem, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem, który będzie, myślę, nie taki łatwy, nie taki prosty, bo Słowo Boże czasami dłubie w nas bardzo głęboko i, i próbuje gdzieś dojść do tych wszystkich miejsc, które na co dzień mamy pozakrywane w sobie. I chwała Bogu za to, bo to jest klucz do nawrócenia, klucz do wzrostu, żeby pozwolić Panu Bogu dłubać w naszych sercach i mówić mu tak na te wszystkie rzeczy, które On sam nam pokazuje. Także dzisiaj będziemy chcieli wspólnie i będę chciał wspólnie z Wami otworzyć Ewangelię Według Świętego Mateusza. Oto Was proszę, weźcie swoje też Biblię do rąk, jeśli macie gdzieś przy sobie. Ewangelia Według Świętego Mateusza, 20 rozdział. Od pierwszego do szesnastego wersetu. To będzie dość długi fragment i myślę, że to będzie, to będzie fragment, który, um, tak jak powiedziałem, zada nam parę trudnych pytań, um, bo myślę sobie, że wielu z nas, um, każdy z nas to ma. Każdy z nas ma to w swoim sercu. Um, myślę, że nie przesadzę, jak tak u ogólnie. Lubimy, kiedy dostajemy i od Pana Boga, i od ludzi. Pan Bóg daje nam i przez ludzi, i przez różne sytuacje, różne dary, nagrody, prezenty. Biblia i Ewangelia jest, nie jest też e, e, tutaj wolna od takich obietnic, e, bo, bo Słowo Boże daje nam też obietnicę nagrody, daje nam obietnicę nagrody tu na ziemi, a szczególnie tej największej, e, kiedy spotkamy się z Panem twarzą w twarz. E, I myślę, że wszyscy tak po ludzku patrząc chcielibyśmy być nagrodzeni. Wszyscy chcielibyśmy, już tutaj na Ziemi, będąc, e, widzieć, jak te nagrody, i ta nagroda, i ta obietnica nagrody się spełnia, e, ale rzadko, kiedy patrzymy i lubimy patrzeć na to z drugiej strony, e, gdzie Słowo Boże mówi: komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. Kiedy Pan Bóg daje Ci wiele, kiedy Pan Bóg Cię nagradza, kiedy Pan Bóg daje Ci tutaj e, więcej niż komuś, to wiedz, że On będzie wymagał od Ciebie, i ode mnie więcej niż od kogoś. I dzisiaj o takich właśnie sprawiedliwych i niesprawiedliwych podziałach czytamy w Ewangelii, według świętego Mateusza. Więc przeczytajmy wspólnie od 1 do 16 wersetu 20 rozdział Ewangelii. Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: Idźcie wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: Czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu, bo nas nikt nie najął. Rzekł im, idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: Zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali podenarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali podenarze. Wziąwszy go, szemrali przeciwko gospodarzowi. Mówiąc, ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł odrzek jednemu z nich: Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też innemu ostatniemu dać tak samo jak i tobie. Czyż mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę. Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Myślę, że jak czyta się ten fragment tak po prostu po ludzku, to reakcja tych ludzi, którzy byli najęci do pracy w winnicy, wydaje się bardzo normalna i słuszna. Ale Jezus specjalnie pokazuje to w formie przypowieści, żebyśmy mogli zrozumieć, Tajemnice Królestwa Bożego, zresztą nie bez powodu, na samym początku tej, tej, tej przypowieści, tego co Jezus kieruje do swoich uczniów, do tych, którzy słyszeli te, te treści, mówi Królestwo Boże podobne jest. Królestwo Boże podobne jest. Właśnie do, do, do tej winnicy, do gospodarza, do tych wszystkich zachowań, które tutaj mają miejsce. I chciałbym, żebyśmy właściwe wnioski mogli wyciągnąć z tego, z tego fragmentu, który nie jest łatwy, który nie jest prosty i ja dzisiaj powiem szczerze kiedy sobie czytałem ten fragment myślałem sobie o czym tutaj tak powiedzieć co by mogło być dla nas błogosławieństwem jakąś mądrością jakąś pomocą otworzyłem sobie komentarze ojców kościoła bardzo to są też pomocne rzeczy w czytaniu słowa Bożego kiedy możemy przeczytać jak ojcowie kościoła komentowali też te przypowieści te fragmenty i otworzyłem sobie dwa, dwa takie komentarze, które myślę, że będą dla nas pomocne. I chciałbym, żebyście też posłuchali i wzięli coś dla siebie właśnie z tych komentarzy. Pierwszy z nich jest autorstwa świętego Grzegorza Wielkiego. On mówi w kontekście komentując tę przypowieść, takie słowa. Głupi jest spór człowieka z łaskawością Boga. Nie wolno przecież spierać się o to, że nie oddaje on tego, czego nie obiecywał, tak jakby odmawiał tego, co obiecał. Niech się zatem nikt nie wynosi z powodu swojej pracy, bo choć wiemy, ile dobrego uczyniliśmy, to jednak ciągle nie mamy pojęcia, z jaką przenikliwością oceni to łaskawy sędzia. Każdy powinien radować się jak najpełniej z tego, że będzie w Królestwie Boga, choćby ostatni. Zobaczcie, święty Grzegorz Wielki, tym ostatnim zdaniem myślę, myślę tutaj rozbraja cały system. Każdy powinien radować się jak najpełniej z tego, że będzie w Królestwie Boga, choćby ostatniej. Bo nigdy nie wiesz, i ja tego nie wiem, i ty tego nie wiesz, z jaką wnikliwością Pan Bóg nie będzie przyglądał się Twojej pracy. Robimy bardzo wiele rzeczy, o tym mówi święty Grzegorz, które wydają nam się dobre i słuszne, i wydają nam się mm, czyste w swoich intencjach, ale jeśli łaskawy sędzia, którym on nazywa pana Boga, przyjrzy się temu wszystkiemu, to być może na podstawie tego, z jaką wnikliwością na to spojrzy, tak rozdzieli nagrodę. To jest podobna historia, jak niedawno mówiliśmy sobie o tej kobiecie, która, o tej wdowie, która miała ten swój, ten swój wdowi grosz. Dała niby mało, dała niby niewiele, a Bóg zobaczył, Jezus zobaczył w niej kogoś, kto dał najwięcej, bo z tą przenikliwością, z tą wnikliwością Pan Bóg spojrzał na ten gest, na ten krok, na ten trud, na tę pracę. Więc warto, żebyśmy dzisiaj, właśnie oceniając te nasze własne uczynki, nasze własne trudy, wysiłki, prace, cokolwiek robimy w Królestwie Bożym, mieli w sobie na tyle wiele pokory, by powiedzieć: Boże, zrobiłem co umiałem, najlepiej jak umiałem, ale Ty się temu przyjrzyj. To jest ten moment w Ewangelii, kiedy też uczniowie wracają chwilę po tym, kiedy 72 głosi Ewangelię, uzdrawia chorych, demony im się poddają, wracają do Jezusa i mówią, co się działo. Jezus się z nimi cieszy, to po pierwsze, a po, po drugie potem mówi, um, mówi do nich właśnie to słowo: nie, nie z tego się cieszcie, co się Wam wydaje. Że jest największe, ale z tego, że wasze imiona zapisane są w niebie. To nie jest największe, to nie jest to, co spektakularne, nie jest najbardziej cenione w Królestwie Niebieskim. W Królestwie Niebieskim cenione jest to, na co teraz być może nie zwróciliście uwagi. Wasze imiona zapisane są w niebie, wasze grzechy są zgładzone, wasza wieczność będzie tam, w relacji, w komunii, w bliskości ze mną. Nie? Musimy spojrzeć, i wierzę, że, że, że to słowo daje nam taki inny wgląd na to, jak patrzy Bóg. Zresztą to chyba jest dzisiaj pierwsze czytanie. Moje myśli nie są waszymi myślami z księgi proroka Izajasza. Moje myśli to nie wasze myśli. Ja myślę inaczej. I teraz w naszym nawróceniu chodzi o to, by zacząć myśleć tak jak Pan Bóg. Możesz być po dwóch stronach tak naprawdę barykady w swoim życiu z Bogiem, jeszcze tu na ziemi. Możesz być po stronie ludzi, którzy będą psioczyć. Grymasić, marudzić, dlaczego Pan Bóg to, dlaczego tamto, a dlaczego tak się nie stało, a może być nawróconym człowiekiem, którego nawrócenie przejawia się przez to, że nie będziesz plotkował, psioczył i, i, i teraz wypowiadał tych wszystkich słup, słów niezrozumienia, jak to jest możliwe, że on tak się zachował, ale będziesz człowiekiem, który. Um, będzie próbował spojrzeć na temat w cichości swojego serca i powiedzieć sobie: A ja może tego właściwie nie rozumiem. Może Pan Bóg zrobił to po coś. Może ja teraz nie umiem tego zrozumieć. Może ja nie umiem teraz tego dobrze objąć swoim, swoim rozumem. A może Pan Bóg da mi, to, da mi to zrozumieć za jakiś czas. Potrzebujemy w sobie pokory, żeby widzieć rzeczy na tej ziemi bożymi oczami. A dopiero wtedy, kiedy widzimy bożymi oczami, możemy być częścią Królestwa Bożego i rozumieć Jego tajemnice. Pokora jest kluczem. I takie pytanie tutaj się rodzi, myślę też w kontekście em, tej, tej całej przypowieści: dlaczego ten gospodarz em, powoływał swoich pracowników w różnych porach? Dlaczego nie mógł ich powołać w jednej porze? Dlaczego nie mógł ich powołać na raz, to wtedy w ogóle nie byłoby całej tej kłótni. To kolejne nasze ludzkie pytania, które brzmią mądrze, a finalnie okazują się um, niezbyt mądrymi. I chcę wam przeczytać komentarz Jana, Chryzosto, Jana Chryzostoma, e, który właśnie odpowiada na to pytanie, dlaczego gospodarz nie powołał pracowników w tej samej porze, czyli analizując to właściwie i komentując, dlaczego Pan Bóg nie powołuje wszystkich tak samo i nie daje wszystkim porówno. Dlatego jedni zostali wezwani wcześniej rano, inni około trzeciej, inni około szóstej, inni około dziewiątej, inni około jedenastej, kiedy gotowi byli usłuchać. Pokazuje to również święty Paweł mówiąc. Gdy jednak spodobało się temu, który wybrał mnie jeszcze w łonie matki, to jest fragment z Galatów 1.15, a kiedy mu się to spodobało? Wtedy, gdy on był gotów słuchać. Bóg bowiem chciał od samego początku, lecz ponieważ Paweł by nie posłuchał, spodobało mu się powołać go wtedy, kiedy był już do tego przekonany. W ten sam sposób powołał także łotra, choć mógł go powołać wcześniej, ten by jednak nie posłuchał. Zobaczcie, święty Jan Chryzostom próbuje nam przetłumaczyć, że Boże sposoby działania, choć po ludzku ich często nie rozumiemy, są naprawdę mądre. Są naprawdę w punkt i są naprawdę e, takimi sposobami działania Pana Boga, których sami po ludzku byśmy nie byli w stanie e, wytłumaczyć albo uczynić w jakiś lepszy, doskonalszy sposób. Zobaczcie, że Święty Jan Chrystus tłumaczy to w taki sposób: Bóg powołał tych konkretnych ludzi w tej konkretnej godzinie, w innych godzinach, w innych porach. Właśnie dlatego. A i ten gospodarz to zrobił właśnie dlatego, bo oni w innej porze by nie odpowiedzieli. I Bóg, tak to trzeba zinterpretować, powołuje ludzi w innym czasie, w innej godzinie, w innej chwili. Wydawałoby się, że ktoś pracuje dłużej, ktoś pracuje krócej, ktoś pracuje taki moment, taki okres, a ktoś pracuje dużo krótszy i to jest niesprawiedliwe. Ale Bóg powołuje wtedy takiego człowieka właśnie dlatego, bo On wie, kiedy ten człowiek odpowie tak, kiedy powie Bogu tak chcę, żebyś działał w moim życiu. I być może tak dzisiaj potrzebujemy zacząć patrzeć na te Boże powołania, na to, komu Bóg daje, ile Bóg komu daje. Wiedząc, że im więcej człowiek otrzyma, tym bardziej będzie przez Boga rozliczony. Od tego więcej wymagać się będzie. Ale potrzebujemy dzisiaj naprawdę Bożej mądrości, by nie oceniać działania Pana Boga po ludzku, by nie oceniać tych, których Bóg powołał po ludzku. I można dzisiaj pokazać palcem na tego, na tamtego. I powiedzieć, Boże, po co go teraz powoływałeś? Dlaczego mu to dałeś? Czemu powołujesz świeckich? Co to, księży nie ma dzisiaj? A może Bóg ma w tym swoją mądrość? I zamiast z tym walczyć, to trzeba to docenić. Zamiast z tym walczyć, to trzeba to docenić, rozpoznać, pobłogosławić i wspierać Boże działanie bo to, co Bóg powołuje, nigdy sobie nawzajem nie przeczy, ale wzmacnia jedno drugie. Tylko czy my mamy taką mądrość w sobie, żeby zobaczyć to po Bożemu, czy będziemy patrzeć na to jedynie po ludzku? Duchu Święty, chcemy Cię dzisiaj prosić o taką mądrość, którą Ty dajesz, Ty nam dajesz, abyśmy mogli rozpoznawać znaki czasu i byśmy mogli patrzeć na to, co czynisz Twoimi oczami. Prosimy Cię, pomóż nam dzisiaj błogosławić to, co Ty błogosławisz, i wzmacniać to, co Ty czynisz tutaj na Ziemi. Prosimy Cię, Panie, o Twoją mądrość i prosimy Cię o to, byśmy byli prowadzeni przez Twojego Ducha Świętego i nigdy nie walczyli z tym, co czyni Duch Święty, nawet jeśli tego nie rozumiemy. Amen. Niech tak będzie, niech tak się stanie. Kochani, zapraszam Was na 30 września jeszcze, chociaż to już chyba nie. W każdym razie nie pamiętam, kiedy wyjdzie ten odcinek. Jak jeszcze będziecie mogli przyjechać na 30 września, 1 października do Lublina, to przyjeżdżajcie. Ja jestem PL. Możecie tam się zapisać i być z nami. Chyba jeszcze będzie, będzie na to przestrzeń. I również chcę Was zachęcić do tego, byśmy mogli zobaczyć się w Anglii na początku chyba 6 i 7. Października, jeśli dobrze pamiętam, jeszcze sprawdźcie to dokładnie w opisie. Będziemy w Anglii, w Liverpoolu głosić Słowo Boże. Można się zapisać, można być jeszcze z nami i będziemy też kończyć z końcem września. Mam nadzieję, zbierać też finanse, żeby domknąć wszystko związane z chwałą Mu, z poprzednią naszą edycją, byśmy mogli już powiedzieć kropka na to wszystko, co, co trwało już kilka, kilka miesięcy. Także dziękujemy Wam za modlitwę, za wsparcie, za to, że jesteście. I ja też życzę Wam dobrej niedzieli, dobrego popołudnia. Miejcie się najlepiej i do szybkiego zobaczenia.